Cześć! Słuchasz podcastu Bez Filtra. Zdrowie bez filtra, macierzyństwo bez filtra i życie bez filtra. Cieszę się bardzo, bo to już jest szósty odcinek podcastu i będę mówiła o takiej ważnej dla mnie rzeczy, a mianowicie o mindful eating. Ja pokochałam psychodietetykę, bo dopiero psychodietetyka mi dała mm, odpowiedzi na pytania właśnie, jak wyjść z błędnego koła odchudzania. Po pierwsze jeszcze chciałam Wam podziękować za wszystkie wiadomości prywatne, wszystkie komentarze, wszystkie oceny, kciuki w górę, subskrypcje. To wiele dla mnie znaczy, daje też mi nieustanną motywację do nagrywania kolejnych odcinków, a przyznam się, że mam już ich całą listę. Dziękuję też za każdy feedback. Ostatnio dostałam takie komentarze, żebym pilnowała, aby za bardzo nie oddalać się od mikrofonu, co jest dla mnie dużym wyzwaniem, bo jestem raczej taką ekspresyjną osobą, ale oczywiście każdą uwagę biorę do serca i będę robiła wszystko, aby być w miarę możliwości w tej samej odległości od mikrofonu. Także dziękuję i za każdą uwagę, i za każde ciepłe słowo, to wiele dla mnie znaczy. No dobrze, ale do brzegu. Mówiłam, że dzisiejszym tematem będzie mindful eating i przedstawię pokrótce plan dzisiejszego podcastu. Na początek powiem o tym, czym jest w ogóle uważne jedzenie. Po drugie powiem o tym, jakie korzyści przynosi również według badań naukowych. Po trzecie opowiem o tym, jak to robić, bo dla mnie najważniejsze jest to, aby te podcasty były dla Ciebie źródłem takiej praktycznej wiedzy możliwej do zastosowania od zaraz, a nie tylko suchą teorią, która nic w życiu nie zmienia i żadnych efektów nie przynosi, także będzie dużo praktycznych tipów. Co jeszcze? Przygotowałam też pewne ćwiczenie, jeden test i będziemy na sam koniec sobie trochę praktykować. To co? Zaczynamy. Mindful eating to inaczej uważne jedzenie, czyli taki proces spożywania posiłku z zaangażowaniem wszystkich zmysłów i z wyłączeniem wszelkich rozpraszaczy. Zatytułowałam ten podcast um, odchudzaniem, czyli takim odchudzaniem bez wysiłku, natomiast mindful eating przynosi znacznie więcej korzyści. To, co jest um, ciekawe, to to, że ta zmiana, kiedy ją wprowadzimy bardziej uważnego jedzenia, przynosi efekty właśnie w taki sposób bez wysiłku. Jeśli my to robimy no tak już nawykowo, że wejdzie to nam w nawyk i nie myślimy o tym i, i po prostu to stosujemy, to tak naprawdę często zdarzało mi się właśnie um, czytać takie wiadomości od osób, które właśnie czytały moją książkę, bo tam też w jednym z rozdziałów ja zachęcam do uważności w jedzeniu i dostałam takie wiadomości, że Karolina, ja nie wiem, jak to się dzieje, ale ja zupełnie bez wysiłku na przykład schudłam cztery kilogramy. Czy czasem jest tak, że no zostaje ten jeden kilogram, który nam przeszkadza i uważne jedzenie też może nam wyeliminować na przykład nawyk podjadania, więc też z tego powodu warto. No ale jakie dokładnie przynosi korzyści? Mówi się o tym, że dla skutecznej redukcji jest wprowadzenie ujemnego bilansu kalorycznego jest takim jedynym i najskuteczniejszym rozwiązaniem. No okej, ale ja jako praktyk często powtarzam, że mm, nie jest sztuką to, żeby od poniedziałku do piątku pilnować tych kalorii, starać się zdrowo odżywiać, czy zamówić sobie pudełka z cateringiem. Natomiast to, co często nas gubi, to właśnie to nieuważne jedzenie, to jak staramy się nasze emocje stłumić, zagłuszyć za pomocą jedzenia, to jak regulujemy napięcie tym, że sięgamy sobie po właśnie paczkę chipsów, która błyskawicznie znika nie wiadomo kiedy, czy spożywamy duży kubełek lodów. Najczęściej to nam, to nas gubi i mm, to nie jest tak, że my sobie wtedy usiądziemy, aha, dobra, bo y, dzisiaj tutaj miałam spożyć tylko tysiąc, nie wiem, pięćset kilokalorii, więc zjem tylko trzy łyżki tych lodów. No nie. Jak już sięgam um, pełna stresu po ten kubeczek lodów, to raczej nie będę liczyła kalorii. Więc um, mindful eating jest takim e, idealnym rozwiązaniem właśnie dla osób, które stosowały już wiele diet, liczyły kalorie, natomiast cały czas, jeśli udało się schudnąć, to te kilogramy po prostu wracały. W przypadku uważnego jedzenia jest nam zdecydowanie łatwiej, szybciej się nasycić. Informacja od momentu spożycia posiłku do dojścia do ośrodka głodu i sytości w naszym podwzgórzu to czas dwudziestu minut, czyli ta informacja o tym, że jestem najedzona, no może dojść dopiero po dwudziestu minutach. I jeśli ja zjem nieuważnie w pędzie w dwie minuty ogromną porcję, to nic dziwnego, że mój organizm nie zakuma do końca, ile kalorii spożył i dopiero się o tym orientuję, kiedy jest już dużo, dużo, dużo za późno i też mam takie uczucie dyskomfortu trawiennego, czuję, jak mi się tak potocznie mówiąc rozszerza żołądek, więc mindful eating właśnie zapobiega tego, temu rozszerzaniu żołądka, pozwala nam spożywać mniej kilokalorii, pozwala nam osiągać też szybciej sytość. Co więcej, naukowcy w Stanach Zjednoczonych w, na Uniwersytecie New Mexico Odkryli, że mindful eating może też w znaczny sposób obniżać poziom stresu i, co ważne, zmniejszać ryzyko depresji. Często spotykamy się właśnie z takim mm, trochę błędnym kołem, że e, przeżywam trudne dla mnie emocje, sięgam po paczkę chipsów lub dwie i do tego jeszcze tabliczkę czekolady, mam ulgę na czas jedzenia na kilka minut, natomiast potem pojawiają się wyrzuty sumienia, ja się czuję gorzej, jestem sfrustrowana, mam siebie dosyć, mówię sobie, jestem beznadziejna, znowu mi się nie udało i to tak naprawdę pogłębia nam jeszcze ten stres i utrudnia powrót do tych zdrowych nawyków żywieniowych. Także jak widzisz, mindful eating przynosi korzyści nie tylko w aspekcie odchudzania, ale także w aspekcie redukcji stresu, przeciwdziałania depresji, lepszemu po prostu poziomowi zdrowia. No dobra, to punkt trzeci. Jak wprowadzić mindful eating do swojego życia, czyli jak to robić? Jeśli jesteś um, przed swoim posiłkiem, jeszcze zanim zaczniesz jeść, upewnij się, że w tle nie gra telewizor. Pomyślisz, no ale co to yy, szkodzi, że w tle tam gdzieś jakiś program śniadaniowy leci, czy jakiś inny serial. Uwierz mi, że jakaś część twoich myśli już będzie pochłonięta słuchaniem tego i nie będziesz w stanie skupić się w pełni na swoim posiłku. Także upewnij się, że telewizor, radio są wyłączone. Najlepiej jak na chwilę zamkniesz laptop i telefon, żeby cię nie kusił. Odłóż w inne miejsce, nie tam blisko swojego talerza, bo często jest tak, że a no to zerknę jeszcze sobie, tylko bo tutaj coś akurat zapikało, albo no sobie wykorzystam tę chwilę na sprawdzenie maila czy odpisanie na es em es a. Nie. Telefon połóż z boku. Niech w zasięgu twojego wzroku nie będą żadne rozpraszacze. Nawet posiłek nie jest dobrym czasem do czytania książki czy czytania gazety. Pomyśl sobie, że to jest taka <laughs> randka. Ty i twój posiłek, czyli jesteście tylko wy. Te wszystkie rozpraszacze poszły na bok. No dobra, to co? Zaczynamy jeść. A zanim to jeszcze spójrz na ten posiłek i zastanów się, jak on wygląda. Właśnie pomyśl o, o tym, jak już może smakować, ale też czy jest ciepły, czy zimny, jaką ma taką teksturę. Nie wiem, czy można mówić tekstura w kontekście, w kontekście posiłku, ale może bardziej konsystencję tego słowa powinnam użyć. Zastanów się właśnie, jak ten posiłek wygląda, jak on smakuje. Może pomyśl o tym, ile tam jest witamin, że zaraz po prostu ten posiłek tak cię odżywi i twoje ciało, i twój umysł. Ja w ogóle uwielbiam sobie tak wizualizować, bo zawsze potem też się dobrze czuję po posiłku. No właśnie, ale pierwszy etap jest właśnie taka ocena wzrokowa i skupienie tej uważności takiej wizualnej na posiłku. Dalej, bez żadnego pośpiechu, zacznij jeść i nawet możesz w tym pierwszym takim kęsie zamknąć oczy i pomyśleć o tym sobie, jak to smakuje, czy jest ciepłe, czy jest może zimne, jaka jest ta konsystencja, jakie są takie pierwsze odczucia Twoich kubków smakowych i przeżuwaj kęs pokarmowy minimum dziesięć razy. Dopiero jak przeżujesz dziesięć razy, połknij i sięgnij po kolejny kęs. Możesz też co jakiś czas zatrzymać się, odłożyć na chwilę sztućce i dopiero potem um, jeść dalej. Ja ten patent z sztućcami wykorzystuję na przykład jak jestem na jakimś rodzinnym spotkaniu, na Wigilii, gdzie jest wiadomo dużo ludzi, dużo się dzieje, dużo rozmów, ale też dużo jedzenia, że po prostu czasem jem, odkładam sobie sztućce, chwila przerwy, porozmawiam z kimś i dopiero potem zabieram się za kolejne kęsy. Także mindful eating polega na tym, że jemy z taką pełną uwagą, z skupieniem zmysłu smaku, wzroku, węchu na tym, co jemy. Właśnie możemy też powąchać, zobaczyć, jak ten posiłek pachnie, czy, czy jak on działa na te nasze zmysły, więc koncentrujemy swoją uwagę w stu procentach na tym, co jemy. To jest właśnie, właśnie uważne jedzenie i istotnym elementem jest tutaj też taka kontrola swoich myśli, żeby koncentrować te myśli jednak na tym, co jemy, a nie myśleć sobie o tym, co nas czeka, o przyszłości, albo mielić jakieś sytuacje z przeszłości. Właśnie to jest uważne jedzenie, uważność, skupienie na tym, co tu i teraz. Okej, to jest właśnie uważne jedzenie. I jeśli masz wziąć z wszystkich moich odcinków podcastu tylko jedną rzecz i wprowadzić ją w życie, polecam, żeby było to właśnie mindful eating. No dobra, ale mówiłam o tym, że będzie też taki mały test, także weź swój telefon i jak będziesz przed kolejnym posiłkiem, włącz stoper. Zjedz posiłek zupełnie jakby nie zmieniając nic, tak jak to robisz na co dzień i następnie daj mi znać w, w komentarzu, w wiadomości prywatnej, bo nie na każdym kanale streamingowym można pisać komentarze. Daj mi znać, ile czasu spożywałeś, spożywałaś ten posiłek. Bo my bardzo często jemy w totalnym biegu, gdzieś tam w samochodzie, albo po prostu trzy minuty i posiłku już nie ma, a był to spory obiad. Także jestem ciekawa, zrób sobie taki test um, i dopiero po wprowadzeniu mindful eating, po takich trzech miesiącach, powtórz sobie ten test i też zauważysz, jaka jest różnica. Ale tego wynik pierwszego testu koniecznie daj mi znać, jakie są. No dobra. I teraz na potrzeby tego podcastu zachęcam do tego, żebyś się poświęcił, żebyś się poświęciła i wybrała do sklepu po, uwaga, swoją ulubioną czekoladę.
Ta czekolada przyda się nam do ćwiczenia praktycznego. Kup sobie taką czekoladę, jak lubisz. To nie chodzi o to, żeby to był jakiś fit słodyczy, czekolada bez cukru, czy, czy inne wynalazki. Po prostu taka czekolada, jaką lubisz. I z tą czekoladą usiądź sobie przy stole. Na siedząco ją będziemy spożywać. Ułam sobie takie trzy kostki tej czekolady. I ćwiczenie będzie polegało na tym, że spróbujesz tą czekoladę zjeść z właśnie pełną uważnością. Chwyć tą jedną kostkę i jakby postaraj się jak najmniejsze fragmenty tej czekolady odgryzać i zastanów się już nawet jak ją trzymasz, jak ona wygląda, czy jest, jaki jest jej ciężar, jaka jest konsystencja. Myśl o tym, jak się zaraz będzie rozpływała w twoich ustach i taki malutki kęs po malutkim kęsie spożywaj tą czekoladę i połykaj dopiero wtedy, kiedy ona już się rozpuści. I zrób z tego całą taką celebrację i zastanów się, jakie są twoje odczucia po spożyciu w ten sposób pierwszej kostki. I dopiero potem przejdź do zjedzenia drugiej kostki i powtórz całą procedurę, czyli właśnie pomyśl, jak ona smakuje, jak wygląda, jak pachnie, uważnie ją spożywaj, właśnie przeżuwaj, celebruj w stu procentach tą chwilę. I też po takiej drugiej kostce zadaj sobie pytanie, jak ja się czuję, czy jestem zasłodzony, zasłodzona, a może mam ochotę na więcej. I wtedy sięgnij, jeśli chcesz, po trzecią kostkę. Ja pamiętam, jak pierwszy raz robiłam to ćwiczenie, to już po dwóch kostkach czułam, ale ja jestem zasłodzona, właściwie nie mam potrzeby więcej. I to jest właśnie cała magia uważnego jedzenia, bo często okazuje się tak, że tak naprawdę mała ilość chipsów czy, czy, czy słodyczy może nas usatysfakcjonować. I jako psychodietetyk ja właśnie namawiam do tego, żeby nie mieć na swojej liście produktów czegoś zakazanego, że tego nie mogę, czekolady nie jem przez najbliższy miesiąc albo nie mogę zjeść chipsów czy popcornów. W zdrowej diecie jest na wszystko miejsce. I teraz zapamiętaj, że właśnie im jesz coś tak teoretycznie mniej zdrowego, tym niech będzie w tym więcej uważności, bo okaże się, że jesteś w stanie się zdecydowanie szybciej najeść i zjeść mniejszą porcję tego mniej zdrowego pokarmu. No dobrze, i już tak do, dochodząc do końca, jak wprowadzić to mindful eating w życie takiej zabieganej osoby. Ja sama wiem, co oznacza życie w pędzie, mało czasu, jestem mamą dwójki dzieci, prowadzę firmę, także to nie jest tak, że ja każdy posiłek, tak jak tą czekoladę, celebruję, zastanawiam się i tak dalej. Natomiast to, co polecam dla takich osób zabieganych, to skupienie się na tym, co można, czyli nie wymieniam teraz, o ja nie mogę, bo to, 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 tamto. Skupiam się na tym, co, co jest realne, czyli wybieram sobie na przykład jeden posiłek w ciągu dnia, Bardzo często u mnie to jest kolacja, jak dzieciaki zasną, który spożywam w nurcie mindful eating, czyli tego, żeby właśnie nawet jak czeka mnie obejrzenie jakiegoś odcinku serialu, to ja wcześniej zjem tą kolację, a dopiero potem obejrzę serial, czyli nie łączę tych dwóch rzeczy. I spożywam ten posiłek w, w pełnej uważności, a nawet jeśli to jest na początku dla Ciebie trudne, to zastosuj taką metodę jeszcze mniejszego kroku, czyli ten jeden posiłek dziennie i włącz sobie stoper um, na minutę lub dwie minuty i po prostu postaraj się chociaż przez ten czas jeść uważnie, chociaż jedna minuta przy jednym posiłku dziennie to już będzie super krok naprzód, a tak naprawdę z czasem jak zauważysz te korzyści płynące z mindful eating, to będziesz chciał, będziesz chciała uważnie jeść coraz więcej i coraz dłużej. Także do zapamiętania, mindful eating to jest uważne jedzenie z takimi pełnymi zmysłami, bez wszystkich rozpraszaczy. Niech to będzie taki czas dla Ciebie, chwila, na którą zasługujesz w tym codziennym pędzie. Niech to będzie taka celebracja, bo zasługujesz na to, co najlepsze. I niech to nie będzie czas taki na właśnie maile czy odbieranie telefonów. Ja zawsze mówię, że no to jest taka chwila dla mnie, no nic się nie stanie, świat się nie zawali, jak przez dziesięć czy piętnaście minut teraz będę miała wyłączony telefon. Nawet jak zadzwoni do mnie prezydent, to zaraz po tych dziesięciu czy piętnastu minutach oddzwonię. Także świat się nie zawali. Pamiętaj, że uważne jedzenie przynosi korzyści nie tylko w aspekcie ograniczenia kalorii, ograniczenia podjadania, odchudzania, ale też zdrowia, redukcji stresu i zmniejszenia ryzyka depresji. Także jedz uważnie, na zdrowie i trzymam kciuki, aby mindful eating zagościło w Twoim życiu na stałe. Dziękuję.